W poprzednich odcinkach, podczas potężnego sztormu, Reksio rozbija się u wybrzeży tajemniczej wyspy. Przypadkowe znalezienie mapy prowadzącej do skarbu wciąga go w wir skomplikowanej pirackiej intrygi. Reksio wraca do domu tylko po to, by być świadkiem uprowadzenia kur przez UFO. Zrozpaczony kogut wynalazca błaga o pomoc. Reksio buduje statek kosmiczny i wyrusza w pogoń. Towarzyszy mu poznany na wyspie skarbów komandor Kretes. Dotarłszy do układu Kurana, bohaterowie przyłączają się do rebelii przeciwko rządom złego kuratora i wyruszają w niebezpieczną misję na planetę Kurakis i księżyc Indor. Ostateczna rozgrywka z kuratorem kończy się triumfem Reksia. Pokonany tyran okazuje się być zaginionym bratem koguta wynalazcy i postanawia wrócić na ziemię wraz z Reksiem i uwolnionymi kurami, w przeciwieństwie do Kretesa. Kiedy wszystkie znaki wskazują, że oto na podwórku nastał wreszcie spokój, następuje rzecz przepotworna. Reksio znika. Kogut podejrzewa, że Reksio został uprowadzony.
Podejrzewam, że Reksio został uprowadzony. Ja od początku to podejrzewam. Od początku, czyli od końca poprzedniej przygody, rozumiem. Od początku tego albumu, co oglądamy. Na początek oglądnijmy album od początku. Ty, a zobacz, co jest na następnej stronie. Ty, to coś tu jest.
Haha, więc udało się nam uprowadzić Reksia.
Tak, mój panie.
Doskonała robota.
Dziękuję, mój panie.
I oczywiście uwięziłeś go w nieprawdopodobnie magicznej pułapce mocy.
Oczywiście, mój panie.
I nie wyjdzie, żeby nam przeszkodzić, ha?
No raczej, mój panie.
A więc nikt nam już nie może przeszkodzić. Ha, ha, ha!
Zupełnie nikt, mój panie. Mam na niego oko, mój panie.
Ha, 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 ha!
<laughs> No, to czy już może przedstawiać, mój panie?
Ha, ha! Niech sobie przedstawia!
Aidem Media przedstawia Reksio i Czarodzieje.
Czarodzieje? To wiele wyjaśnia. Bracie, leć po Kretesa. Czuję w kościach, że jego pomoc będzie konieczna. Już lecę. A ja zobaczę, co jest dalej. O, jest Reksio. Uff, wygląda na to, że nie jest tak źle.